Około 25 lat temu zmagałem się z jednym z największych wyzwań mojego życia. Moje ponad 17-letnie małżeństwo pogrążało się w coraz większym kryzysie i przez długie miesiące główna myśl, która przechodziła mi ciągle przez głowę tam i z powrotem, to była myśl: muszę coś z tym zrobić, muszę coś zrobić z moim małżeństwem. Dokładnie te słowa, muszę coś zrobić. I wielokrotnie w ciągu dnia to była moja najczęstsza myśl. Przyszedł grudzień, ja miałem wtedy taką fazę, że w grudniu sobie planowałem 10 celów na kolejny rok, nauczyłem się tego od Briana Tracy, więc postanowiłem usiąść i zaplanować sobie właśnie te cele na następny rok. Oczywiście na pierwszym miejscu miało być co? Muszę coś z tym zrobić, muszę coś zrobić z moim małżeństwem. Jak to bywa z planowaniem spraw pilnych, a nieważnych, trochę się to odwlekło, ale w końcu któregoś dnia siadłem do tego planowania. Miałem taki specjalny notes, nazywał się Time System, to wtedy była to taki duński system, wtedy no było to coś wyjątkowego, taki koło notatnik z kartkami, miało różne sekcje, można było je przekładać i była tam sekcja na takie właśnie ważne, strategiczne planowania, strategiczne myśli. I tam właśnie chciałem zapisać sobie te moje 10 celów na kolejny rok. Otwieram ten notatnik i tu nagle patrzę, a już mam spisane te cele na następny rok i na pierwszym miejscu, totalne zaskoczenie, muszę coś zrobić z moim małżeństwem. I w jednej chwili przyszły mi do głowy dwie myśli. Pierwsza, to ja mam sklerozę, to ja już to zrobiłem, byłem pewien, że tego nie zrobiłem. I druga, kiedy mój wzrok padł na dół kartki i zobaczyłem datę. To był plan celów na rok z poprzedniego roku. Ja już raz dokładnie tą chwilę przeżyłem rok wcześniej, kiedy siadłem do planowania celów na następny rok. Wielu ludzi nie gromadzi 5 czy 10 lat doświadczeń, ale 5 czy 10 razy przeżywają ten sam rok. I właśnie to spotkało mnie w tamtym roku. Ja rok później byłem dokładnie w tym samym miejscu, w którym byłem wcześniej. Mało, że byłem dokładnie w tym samym miejscu, nawet sobie nie zdawałem z tego sprawy, bo mi się wydawało, że ja dopiero zaczynam o tym myśleć. Od tego czasu postanowiłem sobie, że nigdy więcej nie pozwolę na to, żeby czas dla mnie stanął i żebym powtarzał rok. Nikt nie chce, żeby jego dziecko powtarzało rok w tej samej klasie, prawda? To wideo nagrałem, żeby powiedzieć Ci, co zmieniłem u siebie tego dnia, Żeby nigdy więcej nie popełnić tego błędu. I na koniec też powiem Ci, jakiej pułapki unikać, żebyś nie przeżył czy nie przeżyła tego samego roku dwa razy. Ja już nigdy nie powtórzyłem tego błędu. Nigdy więcej nie przeżyłem tego samego roku, ani nawet tego samego tygodnia. Moje sprawy rodzinne w kolejnym roku znalazły swoje rozwiązanie, a niedługo potem rozpocząłem nową drogę zawodową, dlatego że wejście raz na drogę świadomego, intencjonalnego życia i intencjonalnego wybierania kierunku swojego życia w najważniejszych obszarach otwiera zupełnie nowe możliwości. Wiele lat później, w tym roku, mając 66 lat, przeprowadziłem się z rodziną do Portugalii i de facto zaczęliśmy zupełnie nowe życie, taka naprawdę druga młodość. Z perspektywy czasu tamta decyzja, żeby nigdy więcej nie przeżyć tego samego roku, zmieniła wszystko. Co zrobiłem? Co się zmieniło? Po pierwsze, rozstałem się ze słowem muszę. Muszę to jest największe kłamstwo, jakie sobie sami serwujemy, żeby nic nie zrobić. Muszę to jest taki anestetyk, taki środek znieczulający, <clears throat> żeby przestało boleć. Muszę nas samych uspokaja, że ja nie kwestionuję tego, że coś trzeba zmienić, tak? No skoro muszę pójść, to już prawie tak jakbym poszedł, tak? Jeżeli chcesz zrzucić parę kilo, nauczyć się języka, zmienić niezdrowy związek, uzdrowić go, czy go zmienić, to jak muszę to zrobić, to już się tak czuję, jakbym to prawie robił, tak? I tak ja muszę, z tym muszę przechodziłem rok, a być może nawet trochę więcej. To jest prawie jakbyśmy już to robili, ale tak jak mówię, jak w starej reklamie, prawie robi tutaj akurat ogromną różnicę. Dlatego drugi krok po rozstaniu ze słowem muszę, to zastąpić to słowo słowem postanawiam. I kiedy następnym razem odruchowo przeleci ci przez głowę muszę to, czy muszę tamto, muszę zmienić pracę, muszę zrzucić parę kilo, muszę się nauczyć języka, to zobacz, co się stanie, kiedy dokładnie to samo powiesz chwilę później, zastępując słowo muszę słowem postanawiam. To jest ogromna różnica. A skoro już postanawiasz, zamiast musieć, to co postanawiasz, że ten nadchodzący rok zmieni w Twoim życiu? Nadchodzący rok, albo nadchodzący tydzień, albo nadchodzący miesiąc, to nie ma znaczenia. Każdy nowy okres, każdy nowy początek jest dobry na nowy start. Jaką jedną ważną sprawę w tym roku, który nadchodzi, zmienisz, albo zrobisz, albo zaczniesz, albo skończysz? Czego w tym roku będzie w Twoim życiu mniej albo więcej, po to, żeby nie przeżyć kolejny raz tego samego roku, tylko żeby nowy rok przyniósł nowe życie. Jaki krok, o którym od dawna myślisz, w tym roku postanawiasz zrobić, żeby zacząć budować naprawdę fantastyczne życie? Jedna przestroga. Brian Tracy powiedział, tylko działanie zmienia życie. Zmiana działania zaczyna się oczywiście od zmiany myślenia i to, co teraz Wam opowiedziałem, zamiana muszę na postanawiam, zmienia sposób, w jaki myślimy o swojej sytuacji. Ale sama zmiana myślenia bez działania to tylko fantazje. Dlatego pierwsze, co trzeba zrobić zaraz po tym filmie, to odpowiedzieć sobie na pytanie, co się musi wydarzyć w tym roku, co mam zrobić albo zmienić w tym roku, co mam zacząć, co mam skończyć, albo czego ma być więcej albo mniej, żebym naprawdę miał rok, który będzie rokiem nowym. Żeby zaczął się dla mnie nowy, fantastyczny rozdział mojego życia. Nie możesz zmienić swojej historii, swojej przeszłości, ale możesz jej nadać nowe znaczenie i w każdej chwili możesz zacząć pisać do niej nowy rozdział. I to może być właśnie ta chwila, ten moment teraz, kiedy zastępujesz słowo muszę raz na zawsze słowem postanawiam. Kochani, dziękuję za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału i zapraszam do opisu tego filmu, gdzie są linki do moich programów i oczywiście zapraszam Was za tydzień tutaj na mój kanał.